Szanowni Państwo, Piotrek Kilian, czyli facebookowy pirat, dyplomata w studiu radia znowu się pojawił. No i jak zawsze z Tobą będziemy opowiadać o, o wyprawach i nie tylko, bo każda Twoja w zasadzie wyprawa, wyjście jest związane jest z akcją pomocową. I teraz też tak samo jest, jak za poprzednimi razami, ale no zacznijmy od samego pomysłu wyprawy.
Mm. Mm. To,
Ci, co nie oglądają Facebooka, to nie wiedzą, to im powiedz, gdzie się teraz wybierasz?
mm. To witam wszystkich, cześć Józku. Fajnie, że mogę tu znowu gościć, bo to nie pierwszy, nie drugi raz.
Zawsze przyjemność.
To... <laughs> Tak, no jakoś tak wyszło, że właśnie zawsze jak robię jakąś wyprawę, czy to właśnie rejs przez ocean, czy jakieś te właśnie szlaki długodystansowe, no to zawsze fajnie, żeby był jakiś cel większy.
No.
Bo to samo...
Czy samo, samo przejście to jest dla ciebie za mało? Jeszcze dodatkowo dokładasz sobie jakąś, y, jakiś cel charytatywny?
Mm. Dokładnie, wiesz, no, samo przejście jest fajne, to jest wyczyn sportowy, to jest, wiesz, jest kozackie, jest się czym pochwalić tam.
Mhm.
Przeszedłem tej zimy dziewięćset kilometrów tak na strzał od początku do końca, dzień po dniu.
Mhm.
Ale no, jak można jeszcze coś zrobić dobrego, no to trzeba, nie? Zwłaszcza, że tak naprawdę no, tych akcji pomocowych, no to jest, jest dużo, a zapotrzebowanie jest jeszcze większe, nie?
Mhm.
Jest tyle, tyle osób, które potrzebują pomocy, a no...
Trzeba wykorzystać każdą okazję, żeby o tym mówić i pomagać tym ludziom po prostu.
Dokładnie, no.
Mhm.
Ja i tak bym jechał na tą wyprawę, nic mnie to nie kosztuje, że jeszcze przy okazji komuś pomogę, nie?
Mhm.
Jak się tam kilka złotych uda zebrać, no to czemu nie?
Jasne. Yy, wróciłeś z Albanii, też była akcja pomocowa.
O.
O tym sobie porozmawiamy później, bo teraz będziemy się skupiać na tym.
<laughs> To był raj.
Ty w zasadzie cały czas jesteś w podróży, no tak szczerze mówiąc.
O. <laughs> No teraz w sumie trzy cztery miesiące byłem w Istebnej, tak.
Rekord.
<laughs> No, w zeszłym roku to łącznie może dwa miesiące byłem tak w ciągu. No tak, teraz byłem, ale też przez wakacje, no i chciałem trochę potrenować się, przygotować, też coś zarobić pieniędzy, bo to wiadomo, no.
Mhm. To są koszty też.
Sko- koszty są, a tak naprawdę ja nie żyję z podróży, nie? To bardziej dokładam do tego interesu, nie?
Mhm. Dobrze, no to właśnie o podróżach.
<laughs> O.
Gdzie teraz?
Teraz lecę na Bliski Wschód i na początek razem ze Ślązakiem, Patrykiem Świtałą z Zapasieków, planujemy przejść Narodowy Szlak Izraelski. To jest tysiąc czterdzieści pięć kilometrów no, w, Iz- w Izraelu.
I to jest... Czyli więcej niż zimą zrobiłeś.
Więcej, to będzie mój rekord. Ja nigdy nie przeszedłem, <laughs> nigdy nie przeszedłem tak tysiąc w, w ogóle w ciągu.
I teraz jest w cieple. I...
No i to będzie w ogóle drugi szlak, który zrobiłem latem.
Mhm.
Czy tam, no wiadomo, tam na Bliskim Wschodzie są trochę inne klimaty, no ale będzie ciepło, nie?
Tak, tak.
To pustynia, trzydzieści stopni to tam jest w cieniu i to tak właśnie wieczorem, nie?
Mhm.
Czyli tysiąc, ale to z jakiegoś miejsca do... A ten szlak generalnie, on tyle ma, tak?
Tak, to, tak, tak.
Taką długość, izraelski szlak.
On biegnie przez cały Izrael, jeszcze tak zakręca.
Mhm.
On zaczyna się, no zależy, można albo na północy, albo na południu. My zaczynamy na północy, na wzgórzach Golan. To praktycznie na, na trójstyku Jemen, y, Libanu, Syrii i, i Lib- Izraela.
Mhm. Mhm.
Y, Tam zaczynamy, no i mamy kilka, tak dwieście trzysta metr, kilometrów gór, po czym docieramy tak naprawdę do Morza y, Śródziemnego. Od, od Hajfy do Tel Awiwu idziemy wybrzeżem.
Mhm.
No i później lecimy do Jerozolimy. Znaczy, lecimy, no tam ze trzydzieści pięć kilometrów dziennie będziemy lecieć, no ale <laughs>
A to czy znaczy lecimy biega, biegniecie?
idziemy, to tak spacerkiem.
Aha, nie, bo myślałem, lecimy jakiś przelot szybki samolotem czy czymś, nie.
<laughs> No, <laughs> no idziemy pieszo, chociaż no tak z, z tymi dwudziestolitrowymi plecakami, bo tyle to mniej więcej będzie ważyć, jak tam momentami będziemy musieli nieść dwanaście litrów wody, to no wiadomo też jedzenia też trzeba nabrać.
<laughs> No, no, no. Aha.
Na pustyni nie zawsze to będziemy mogli uzupełniać codziennie.
Hmm.
No i chcemy to zrobić w trzydzieści dni.
A orientowałeś się, bo pewnie ktoś już to chodził, przechodził ten, ten szlak, jak...
No, rekord jest dziesięć. To trochę nam brakuje, nie? Ale to...
A to nie chodzi o rekord, nie?
<laughs>
Tylko chciałem wiedzieć, jak to, jakie jest odniesienie, że, yy, że są ci ludzie, którzy ten cały szlak przeszli.
Tak. E, czyli do, w Polsce to tak chyba najbardziej znany jest Łukasz Supergan z takich właśnie długodystansowców.
Mhm.
I on no już kilka ładnych lat temu to przeszedł i jemu to chyba czterdzieści dwa dni zajęło. No to jak o dwanaście dni będziemy lepsi od mistrza, no to, to super, nie?
Mhm.
To ja się cieszę, nie?
No tak. Ale jaki macie jeszcze tam po drodze cel, żeby tak, no bo samo przejście i cel szlachetny, o którym będziemy mówić, ale yy, pisałeś, że tam jeszcze jakieś kwestie naukowe wchodzą w grę.
<laughs> Mhm. Mhm. No. Też, też właśnie chciałbym, bo już właśnie na poprzednim wywiadzie też trochę wspominałem u Ciebie, że piszę tą książkę o najniebezpieczniejszych miejscach chrześcijaństwa.
Hmm.
I tam jakiś czas temu byłem w Meksyku, tam właśnie w Sanktuarium Matki Boskiej z Guadalupe, ale też właśnie te niebezpieczne dzielnice, jakieś tam kartele, wszystko.
Hmm.
No to, to była jedna z, jeden z rozdziałów.
Hmm.
Teraz będzie rozdział o Bliskim Wschodzie i tam wiadomo, do, o Izraelu to można sporo napisać. Chociażby ta Jerozolima, którą też mamy po drodze. No to jest miejsce święte dla, dla chrześcijan, dla, dla Żydów i muzułmanów, dokładnie.
Mhm. Muzułman? Hmm.
Dla trzech wielkich religii monoteistycznych. I no tam tak naprawdę od wieków się piorą, no. Nie, nie ma co ukrywać.
Zapalne miejsce, tak, no dokładnie.
I wyprawy krzyżowe, i tam i wcześniej, i później, to zawsze tam o, to <laughs> dzieje się.
No i współcześnie też się sporo dzieje tam, to cały czas się dzieje, no.
No i
No ale co, boicie się tego?
znaczy w Izraelu, no tak naprawdę ten odcinek izraelski, który planujemy przejść przez pierwszy miesiąc, to to będzie najspokojniejsze. No tam po prostu pójdziemy, no i pójdziemy przy kawałek od strefy Gazy, tej niebezpiecznej, i przy przy Palestynie, która no też tam między Żydami a Palestyńczykami są jakieś tam niesnaski od wieków, czyli od, no, od, dobra, od kilkudziesięciu lat, kiedy powstało państwo izraelskie.
Mhm. Państwo, tak.
Ale no, tak naprawdę tam jest kilka takich niebezpiecznych aspektów.
O.
No, raz, że pogoda będzie niesprzyjająca.
Tylko że w Izraelu tam tego wojska jest pełno, tam raczej to, to no...
Pełno, tam obowiązkowa służba wojskowa, każdy, tam kobiety, mężczyźni, każdy tam ma po dwa lata do odsłużenia.
Tak.
No ich też jest mało, no, a dookoła mają państwa, które ich tam no, nie za bardzo lubią, tak delikatnie.
No dobra, no i to i dalej idziecie później.
Idziemy, to tak naprawdę po drodze to będziemy mieć mnóstwo takich miejsc, które na przykład z Biblii jest, są znane. Czyli tam Jezioro Galilejskie, e, Góra Oliwna, e, naprawdę dużo, dużo tego jest i też będę o tym wspominał podczas przejścia.
Mhm. Aha.
To chętnie się będę dzielił z wami zdjęciami wszystkim.
No właśnie, bo no, będziesz na Facebooku relacje z tego bezpośrednio dawał, z każdego dnia.
Postaramy się codziennie.
Aha.
Mamy tak, taki pomysł, żeby kupić kar- karty SIM izraelskie, żeby po prostu mieć internet. To prawie wszędzie poza tymi miejscami pustynnymi będziemy mieć.
No tak. Mhm.
No a też cały czas się rozwijam. Na tą wyprawę też specjalnie zakupiliśmy taki komunikator satelitarny. I to jest coś takiego, że możemy raz, że będziemy cały czas udostępniać.
Ale to jest jak G P S, tak? Na, na.
Tak, dokładnie, to jest Garmin InReach Mini i możemy cały czas udostępniać lok- lokalizację, gdzie jesteśmy.
Mhm.
Wrzuc- wrzucę linka u siebie. Będzie można kliknąć tam codziennie sobie tam co kilka godzin sprawdzić.
On rysuje ślad i ja to korzystam, ale to było wtedy jeszcze, matko, to mam takiego Garmina byczego wtedy jeszcze był, ale to jak byłem na, na Uralu Północnym, bo tam ani zasięgów, ani, no, więc to też miałem, to, to, to jest dobra rzecz faktycznie to.
No. <laughs> No, no. No, zasięgu nic kompletnie. No, bo to tutaj na przykład...
Tylko że miniatura, ja to miałem to taką cegłę <laughs> niosłem.
No. <laughs> No, to jest najmniejszy właśnie możliwy, bo to też właśnie waga, no nie każdy gra w plecaku.
No.
No, tu jest fajne, że jest przycisk S O S. No i jak coś, to można nacisnąć ten przycisk i tam no, za jakiś czas powinno wsp- jakieś wsparcie przylecieć.
Mm.
No, wiadomo, że są takie miejsca, no, na Grenlandii jakby się nacisnęło ten przycisk, to można czekać nawet tydzień, nie?
To sobie może czekać.
Ze złamaną nogą, czy tam pogryziony przez niedźwiedzia polarnego.
No.
No, w tym Izraelu myślę, że to będzie raczej bezpiecznie, bo tam wszędzie wojska. No,
Wszędzie blisko jest do, do y, cywilizacji, że tak powiem, gdzieś z pustyni czy coś, no to tak.
dokładnie, no. Nawet tam właśnie na styku Libanu, Syrii i Izraela, w tym teoretycznie naj, najniebezpieczniejszym miejscu, które będziemy mieć na trasie, to tam stacjonują nawet pol, polskie wojska.
Mhm.
Tam jakieś siły pokojowe O N Z-u.
No, no, no.
E, więc może jak nas zatrzymają ci żołnierze, to będą Polacy. To...
To się dogadacie po polsku, bo po angielsku to wiadomo wszędzie.
<laughs> No. No.
Ja później korzystałem, jak przeszedłem na, na telefony satelitarne.
No, no.
To jest też dobry wynalazek i to nie trzeba kupować, bo to jest drogie, nie? Ale można wynająć.
Można wynająć, ale to też koszta, nie? To...
No, też no.
Znaczy, no, nawet to trzeba subskrybować, tam chyba czterdzieści euro miesięcznie.
Mhm.
Więc ja tak naprawdę to będę tylko korzystał właśnie na wyprawie, później anuluję subskrypcję i tam później jak gdzieś...
No wiadomo, no bo jak nie jest potrzebne, to po co płacić?
No, w Istebnej chyba tam nie będę używał. <laughs> Plus jest taki, że można też es em esy wysyłać w ogóle z każdego miejsca, czy to właśnie Grenlandia, Amazonka, wszędzie.
Mhm, mhm.
No to tam chociaż dam mamie, tacie znać, że żyję.
Ty, ale to jest z tym śladem jest dobrze, bo ja jeszcze wspomnę o tym Uralu Północnym.
<laughs> Raz na tydzień.
Tam nie miałem żadnych map, nie szło kupić namiaru i, i to mi pomagało wrócić po śladzie po prostu.
No, no. Nie ma, nie?
Ja sam sobie potem wracałem po tym, gdzie, bo, bo wiesz, orientacja, wiesz, no wejdziesz i, i cisza. <laughs>
Raz, raz spada śnieg, nie? A raz w ogóle to zupełnie inaczej wygląda wszystko, nie?
Tak, no. Także to jest super rzecz.
I...
Dobra, ale wracając do, do, do wyprawy,
No. No.
idziecie we dwójkę, ale to mówię, że co, na początek, czy on nie będzie cały czas z tobą?
We dwójkę. Na początek, raczej no, Ślązak właśnie dołączy z, raczej no, lecimy razem.
Mhm.
Mamy w ogóle plan taki totalnie abstrakcyjny, bo można do Izraela z Katowic lecieć bezpośrednio, a my jedziemy stąd autem do Nawsi, a z, pod, podrzucą.
Mhm.
Z Nawsi jedzie pociągiem do Ostrawy, z Ostrawy do Wiednia. Z Wiednia lecimy w ogóle przesiadką z, w Stambule. Tam jeden dzień to chcemy do Hagia Sofii iść.
Mhm.
I później ze Stambułu dopiero do Izraela.
Ale to jest, co to ma na celu?
<laughs> Naokoło.
Koszty, czy, czy taką przygodę?
To trochę taniej, chociaż można też ta, ta, tani tanio, ale z Katowic kiedyś trafiłem jeszcze przed pandemią za sześćdziesiąt złotych do Izraela loty.
Mhm.
Tylko no później była pandemia, nie poleciałem summa summarum.
Mhm.
Ale no to też raz, że chcemy pozwiedzać, dwa, że trochę miałem mało czasu i dałem Ślązakowi wolną rękę.
Mhm.
No i on oczywiście popłynął z tym bukowaniem, bo on uwielbia, jak wy, tu jakiś tani lot za trzydzieści złotych, to lecimy, nie? To z nim to bym mógł tak właśnie przez tydzień tam lecieć do tego Izraela.
Aha, <laughs> zawsze i w kosztach takich rozsądnych, nie?
No. <laughs> No, to jakieś takie przesiadki od kosmiczne, to zawsze wynajdzie.
Mhm.
A druga sprawa, że też właśnie w Stambule nigdy nie byłem, to zobaczę przy okazji coś.
No ale Ostrawa?
Zawsze ten... Ost- do, nie, nie, to jest pociąg.
Bo z Ostrawy lecicie, czy nie? Nie, bo tam jest też lotnisko.
Je, jest lotnisko, ale z Wiednia lecimy akurat.
Aha.
A jest bezpośrednio tutaj z Nawsi, to piętnaście kilometrów od Istebnej jest pociąg, wsiadamy i on jedzie przez Ostrawę, w Ostrawie tam ma chwilę postu i do Wiednia.
Aha. Mhm.
Więc będzie Wiedeń, tam jeden nocleg gdzieś na lotnisku, później w Stambule to chyba w ogóle zarwiemy nockę.
Aha. No to, to szkoda spać, jak, jak jest tyle do zwiedzania.
<laughs> No. No i tam w Izraelu będziemy mieć tam dzień, żeby dojechać, dzień, żeby coś tam pozbierać materiały, jakieś wywiady.
No, ale startujecie i co?
No i później startujemy.
Macie plecaki, namiot, y, czy, czy śpicie jak gdzieś?
Plecaki. Będziemy, znaczy bierze, w końcu pomyśleliśmy, że nawet jakbyśmy się musieli roz, rozdzielić, że tam jeden by miał kontuzję, no to Ślązak ma swój namiot, taki jedynkę i on tam waży chyba kilogram, to, to nie jest jakiś ciężki.
Mhm. Idzie unieść.
A, a ja mam bivibaga, taką płachtę, taki namiot bez stelaża, no to tam sześćset gram to waży.
No.
Plus do tego śpiwory każdy, ale tam raczej nie będzie aż tak zimno.
Mhm.
No i <laughs> mamy, to chyba tyle wariantów.
Czyli różne warianty macie przewidziane.
Nawet mamy jakieś tam podrobione paszporty covidowe, już wszystko mamy, to przemyśleliśmy.
<laughs> Ale tego nie mów głośno, bo na szczęście tego nie usłyszą.
<laughs> To wytniemy.
To, to się...
<laughs> No.
Ale teraz już chyba nie potrzeba, nie?
Nie trzeba na szczęście. Dzisiaj jeszcze dzwoniliśmy do ambasady.
No. No.
W ogóle też do ambasady pisaliśmy i Polski w Tel Awiwie, i w Izraela w Polsce, że idziemy, taką akcję robimy, że mogliby to objąć patronatem honorowym. No i na razie jeszcze nie ma odzewu, ale, ale też niedawno napisaliśmy, więc...
No, jasne. Dobra, no to mniej więcej wiemy trasę, ale poczekaj, no i co, z Izraela y, wracasz do Polski, czy dalej?
E, nie, jeszcze ja cisnę dalej. E, Ślązak musi jechać na jakąś konferencję naukową tam w, po, w połowie listopada.
Mhm.
Akurat wtedy skończymy. No i mamy plan, żeby z Izraela, to jest jeden z trzech wariantów w ogóle, więc tak najbardziej prawdopodobne, że z Izraela jedziemy do Egiptu.
Mhm.
Tam jeszcze w górę Synaj byśmy chcieli, na, na półwyspie Synaj.
Mhm.
Po czym do Kairu i tam zobaczyć te piramidy, wszystko. I stamtąd Ślązak sobie już wróci do Polski.
Mhm.
A ja pojadę do Port Saidu i z Port Saidu pociąg, promem do, do Libanu. No to jest, no to jest najlepsze rozwiązanie, żeby nie jechać przez Izrael.
Mhm.
No tam problemy są z...
No, no bo to po, po, przy pieczątkach, no wiadomo, paszporty.
Kurczę, no jak się ma pieczątkę jak, z jakiegoś izraelskiego, z arabskiego państwa, no to do Izraelu już nie wjeździesz.
Tak, no to. No, no.
Albo wjedziesz, ale pięć godzin tłumaczenia, dlaczego.
No.
No i tak właśnie <laughs>
To są te dodatkowe atrakcje. No.
będzie trochę tego. Też na bieżąco będę o tym pisał u siebie na, na blogu, więc...
No właśnie, na, żeby naszym słuchaczom powiedzieć, to na gdzie mają wchodzić?
Pirat Dyplomata.
Na Facebooku.
Na, na Facebooku, na Instagramie, na YouTube'a też kręcę filmy, więc też można obejrzeć.
Także zachęcam was wszystkich do tego śledzić. Od kiedy zaczynasz? Za trzy dni czy za cztery?
Za, no za trzy w sumie, teraz co dzisiaj, czwartek, no to w niedzielę.
Aha. Aha, no to...
<laughs> W niedzielę, z tym, że właśnie kilka dni nam zaj- zajmie sam dojazd. Koło środy, czwartku ruszamy na szlak, już tak poważnie.
Aha. Czyli będziemy śledzić, co tam się dzieje.
Idzie. <laughs> Trzymajcie kciuki, bo przyda się.
No właśnie, a teraz wracamy do tego, yy, oprócz tego celu takiego turystyczno-naukowego, charytatywny.
O. No, no.
Yy, na co tym razem zbierasz?
Tak, to jest, to o tym się dowiedziałem w ogóle przypadkiem, bo mało kto wie, że na, z, podczas ostatniej olimpiady zimowej z Trójwsi Beskidzkiej poleciało aż pięciu sportowców, którzy reprezentowali nasz kraj. I tu mamy naprawdę światowej klasy biegaczy, no nie? Czy, czy bracia Bury, czy, czy ma...
Pięciu ole- olimpijczyków z takiej małej gminy, no to jest...
Dokładnie, no. Znaczy bracia Bury, Mateusz Horatyk, no, tam, Masę osób, którzy właśnie trenują, którzy dają się wszystko i jest taka akcja, że N K S Trójwieś Beskidzka, Narciarski Klub Sportowy, zbiera kasę na busa.
Mhm.
I oni teraz też organizują jakiś bal andrzejkowy. No, wszyscy się tam angażują, właśnie i sportowcy, i, i rodzice, i trenerzy.
Mhm.
Wszyscy zbierają to kasę. No ale dokładnie, to jest bus, który ma ich wozić na treningi i na zawody, nie?
Bus, żeby jeździć na zawody po prostu. Mm.
Szczególnie zimą, kiedy wiadomo jakie są warunki. No ale przez cały rok będą z niego korzystać czynnie. No i chcą kupić nowego busa. No wiadomo jakie są ceny teraz, też przez pandemię, przez wojnę na Ukrainie, te ceny poszły nawet kilkadziesiąt tysięcy w górę, nie?
Mm. Poszybowały. No.
Ja akurat tam na motoryzacji, poza Złombolem to się mało znam.
<laughs> Miałeś okazję przetestować.
<laughs> No, <laughs> no, ale po prostu zbierają na busa i chcieliśmy też właśnie ze Ślązokiem jakoś tak wesprzeć. Robiąc to, na czym się znamy, czyli podróżując. No i podczas całego tego naszego przejścia przez całe tysiąc kilometrów będzie można wspierać finansowo przez zrzutkę. Oczywiście tam linki właśnie u mnie i u Ślązaka będą wszędzie, więc zapraszamy, Pirat Dyplomata, Ślązak realizuje. No, można nas właśnie tam zobaczyć i śledzić.
Mhm.
I to jest...
I was śledzić i, i wspierać jednocześnie młodych ludzi, którzy trenują narciarstwo, żeby, żeby mieli jak dojechać na, na zawody, na, na treningi.
Dokładnie, żeby mieli... Dokładnie, no. To jest właściwie no, naj, największy chyba cel. Ja bardziej właśnie bym chciał zebrać tą kasę niż samo przejście całego szlaku.
Mhm.
Bo przejście, no to zrobiłem tyś-, dziewięćset kilometrów zimą, no to myślę, że te tysiąc w takich letnich warunkach, no to jestem w stanie jakoś tam pocisnąć.
Mhm.
Ale no przede wszystkim właśnie, no kurde, pomóc trochę no naszym, no. To są kurde fa- fajni ludzie, w ogóle młodzież, że ma zajawkę, no to trzeba wspierać, nie?
Mm, Dokładnie to, że, że się im chce, bo teraz z tym chceniem u młodych ludzi jest <laughs> różnie.
No. Dokładnie, właśnie też teraz w, w, wczoraj byłem dosłownie w podstawówce w Istebnej i też właśnie tak w ramach miesiąca profilaktyki też było takie spotkanie z podróżnikiem.
Mhm.
No i opowiadałem o tym, że no ja w, w podstawówce to ja byłem słaby z geografii, z języków obcych i z, z W F u się zawsze migałem, nie? A teraz robię szlaki długodystansowe, nie?
Wszy- Wszystko to cię dopadło.
Takie wszystko mnie dopadło i żałuję nawet, że się tyle nie uczyłem właśnie wcześniej, bo...
<laughs> I radzisz sobie to.
<laughs> No.
<laughs> Ale masz okazję nadrobić jeszcze, wiesz, wszystko. No właśnie, ale ty pisałeś po w trzydziestu krajach byłeś, czy to był Ślązak?
trzydzieści, trzydzieści. Ślązak był w sześćdziesięciu, to ja go gonię dopiero.
Aha. <laughs>
To właśnie tam na Bliskim Wschodzie muszę tam właśnie będę miał na nowo, to tak Turcję, Izrael, Egipt, Liban, Syria. Jak mnie tam nie ustrzelą, to jeszcze do Jordanii. No, Palestyna to jest taka sporna, że właśnie część ich uznaje, część nie.
Hmm.
Ja sobie doliczę jako je, plus jeden.
Mhm.
No to będę miał tam trzydzieści pięć krajów odwiedzonych.
No to Gratuluję, to jest...
To...
No, ale co, Ślązak ci odskoczy, czy on już tam był i nie, nie zaliczy?
<laughs> Je. On wcześniej zaczął podróżować.
On był w Izraelu, z tego co wiem.
W Izraelu był. Właśnie ja nie byłem, on był.
No.
No
To jemu się nie liczy, a tobie się <laughs> przypisze.
to właśnie tak, tak jak jechaliśmy do Albanii, no to on się wkurzał, że co chwilę, no on tu już był, no nie w Syrii, w tej, w Serbii, ja nie byłem, nie?
Aha.
Tu Albania nie byłem, on był, no tam kilka go doskoczyłem, nie? <laughs> Ale <laughs> no to też <laughs>
Tak powoli, powoli dojść. Dobra, no to słuchaj, no liczymy na to, że będzie, będą te relacje tam y, spływały tak w miarę, jak będziecie mieli czas i ochotę. I, i to, że się uda zebrać jakąś kwotę i wesprzeć tych ludzi trenujących biegi narciarskie w Trójwsi, N K S i, i tym busem.
planujemy dziennie. Mhm.
Później jakiś swój wkład każdy, proszę Państwa, może mieć w to, że pięciu olimpijczyków, którzy byli na olimpiadzie i reprezentowali nas z Trójwsi, jak gdyby przyjmą pałeczkę, ci młodsi też będą to za parę lat na olimpiadach nas reprezentować i będziemy się tym fascynować i cieszyć. A teraz się cieszymy, że ty jedziesz i że będziesz te relacje składał i, i dzięki ci, że przyszedłeś.
O. <laughs> Będzie.
No i myślę, że w końcu ten Ślązak tu dotrze też i siądziemy razem i porozmawiamy. Bo zawsze, co chciałem was umówić, to albo ten był, a tego nie było.
No, no.
I tak zawsze jest u was. Ktoś zawsze gdzieś krąży i ciężko was razem dorwać.
No, my tak właśnie przez ostatnie pięć miesięcy, bo najpierw ja, ja mu tam gdzieś powiedziałem o tym Izraelu, on się zajawił pomysłem i dołączył do mnie.
Mhm.
Po czym on mi tam miesiąc później dzwoni, słuchaj, bo jest złom, bo je, jedziemy w rajdzie charytatywnym, to możesz dołączyć do załogi. Właśnie on mnie zaprosił na wyprawę, ja go zaprosiłem. No i przez te pięć miesięcy się widzieliśmy tylko dwa razy. Raz właśnie na Złobolu, a drugi raz ostatnio na Soszowie, jak był Beskidzki Festiwal Podróżników.
Mhm.
No i dwa razy.
A tak każdy swoimi ścieżkami chodzi.
To, to się ciężko zgrać. On tu gdzieś w Austrii siedział, ja też w robocie. No ciężko, co, co chwilę. Jak był na chwilę, no to ja byłem znowu gdzieś w Tatrach chodziłem, no i tak.
Mhm.
<laughs>
Ale kiedyś was dopadnę razem.
Trzeba. I
No, super, to dzięki, że, że wpadłeś.
ja Jusku dziękuję w ogóle, że zaprosiłeś. Teraz dwa, że też obie, radio, Radio Awangarda objęło patronatem honorowym całe to przejście, więc <laughs> tym bardziej dzięki Jusku.
No to jest przyjemność takie, takie już wydarzenia. <laughs> No. A was, proszę Państwa, zapraszam jeszcze raz do tego, abyście śledząc wyprawę dwóch młodych ludzi, pełnych pomysłu i pasji, nie wiadomo gdzie oni tam jeszcze skończą przy tej wyprawie, ale żebyście wspierali przy okazji obserwując, bo każda złotówka się liczy i to nie muszą być jakieś ogromne pieniądze, ale
<laughs> I a, to, dokładnie. To można nawet złotówkę wpłacić, właśnie można piątkę, można dychę, można sobie jednego piwa odmówić czy kawy, no i wpłacić i wiesz, no, ile zbierzemy, to tyle przelejemy na klub.
i to wszystko. Dokładnie.
To my z tego ani złotówki nie mamy też. No, całe przejście z własnej kieszeni finansujemy. Mamy jednego sponsora, który nam daje trzy tysiące złotych. Ja to o tym mówię otwarcie. No nie mamy kasy, nie, ale przejdziemy to po prostu, a <laughs> to, no, najdłuższy szlak górski w Polsce zrobiłem za osiem złotych i sześćdziesiąt groszy.
Nie pierwszy raz tak robicie tanim budżetem podróże, więc
To <laughs> Więc <laughs> da się, nie?
Aha, no to to... Zaś. No ale poczekaj, to co, nie jadłeś czy, czy jak?
<laughs> Jadłem, jadłem i piłem po drodze i
A to znaczy, bo spotykałem z ludzi, tak? Na tej zasadzie.
spotykając i też właśnie jak słyszeli, jaka jest akcja, że to właśnie to jest taki happening, no to też była głęboka pandemia, tam wszystko pozyma- pozamykane i restauracje, i jakieś dom, domy wypoczynkowe, pensjonaty, wszystko.
Aha. Aha. Aha.
No, a ja szedłem i cały czas kogoś spotykałem.
I było fajnie. Dobra, no to co, jeszcze raz dzięki i udanej podróży i trzymajcie się tam i, i śledzimy was, a po powrocie może się uda kiedyś, że będziecie razem tutaj i poopowiadamy sobie na, na dłużej.
No. Dzięki, Jusku, raz jeszcze. Spoko. Jak najbardziej. Też, no, to <laughs> dzięki.
Mhm. Dzięki, proszę Państwa, dziękuję Wam też za to, że oglądaliście i zapraszam do kolejnych moich rozmów w Radiu Awangarda.
Dzięki.